Tajny składnik popularnej surówki. Dzięki niemu surówka jest lepsza niż w restauracji. Weź pół główki kapusty, pokrój ją bardzo drobno w paseczki, przesyp pokrojoną kapustę do miski, następnie obraną i umytą marchewkę zetrzyj na tarce, po chwili zetrzyj również jedno duże jabłko. Takie starte warzywa dodaj do miski z kapustą. Teraz wyciśnij sok z połowy cytryny. Całość dopraw solą oraz pieprzem. Dodaj majonez i dokładnie wymieszaj. Teraz czas na tajny składnik surówki. To kalarepka. Nie zdziw się, dzięki temu warzywu poprawisz smak tej surówki. Jedną kalarepę obierz. Po czym zetrzyj na dużych oczkach tarki. Dodaj ją od razu do miski w prawie gotową surówką. Wymieszaj starannie do połączenia składników. Przełóż ją do innej miski. Surówka gotowa. Podawaj do smacznych domowych obiadów i patrz, jak szybko znika z talerzy.